Nasz dzisiejszy bohater odcinka jest to Fiacik czerwony, czyli, czyli szybki. Fiat Stilo, gleba niezła. Oczywiście opony nówki sztuki, nowy bieżnik. Co jest? Teraz ta ładna gleba się zrobiła. <laughs> Ten Fiat został przez nas uratowany przed złomowaniem, ponieważ odkupiłem go od znajomego. Także pozdrawiam Cię, Łukasz, dzięki za elegancką furę. Także ostatnie tchnienie będzie u nas. Zajmiemy się oczywiście, czym możemy się zająć? Montażem turbo w tym, w tym pojeździe. Już Wam pokazuję silniczek. Mamy tutaj jeden dwa. Silnik generalnie w bardzo dobrej kondycji, oleju nie pobiera, także mamy tutaj jednostkę, która powinna nam fajnie generować moc. A spójrzcie, co tutaj mamy. Co jest pod tą osłoną termiczną? Zaraz się dowiemy.
A jeśli jesteście na etapie wyboru zewnętrznych zegarów do parametrów silnika, to tutaj przedstawiam Wam produkt, który możecie u nas zamówić. Pełen opis e, możliwości tego wyświetlacza macie u nas na stronie internetowej zgrywus kropka com. Zamówić takie urządzenie możecie aktualnie tylko przez maila albo bezpośrednio dzwoniąc do nas, ewentualnie pisząc na Facebooka. W takim totalnym skrócie mamy tutaj urządzenie, do którego możecie podłączyć osiem zewnętrznych czujników, czyli mamy tutaj osiem wejść analogowych, do tego jest tutaj wbudowany C A N. Tu taki szybki przykład, mamy przykładowo jasność ekranu, wyświetlacz jest dotykowy, jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka i siódemka. A teraz pokażę Wam przykładowo, jak wygląda alarm, czyli zróbmy to sobie na przykładzie położenia przepustnicy. OK. Po przekroczeniu wartości, którą sobie ustawimy, po prostu mamy sygnał dźwiękowy. Także pełen opis tego produktu znajdzie się na naszej stronie internetowej zgrywus kropka com.
I tak, tutaj mamy kolektor ssący z jeden cztery Turbojeta, ponieważ ma on lepszy przepływ względem tego e, seryjnego z jeden dwa. Generalnie pasuje, z tym, że tutaj należy dokonać takiej rzeźby, ponieważ tego króćca wodnego w jeden cztery nie ma, nie wiem jak tam jest dokładnie, no w jeden dwa to jest, także ten element, o, musicie sobie tak wyrzeźbić, czyli wyciąć ze starego kolektora. Tutaj jak widać też jest czujnik temperatury cieczy i po prostu to przełożyć. My to zrobiliśmy w ten sposób i myślę, że to będzie trzymać. Do tego tutaj oczywiście w komplecie z tym kolektorem ssącym za stówkę kupiłem również listwę paliwową oraz wtryskiwacze. Uszczelkę pod kolektor wydechowy użyjcie z jeden cztery, ponieważ w jeden cztery występuje taka metalowa, w jeden dwa macie taki, taki oto coś, to jest taki kręgielit. Także metalowa na pewno lepiej się sprawdzi.
Palić. No więc tak. Na dzień dzisiejszy to tyle. Tutaj elegancko nam się już pedał zapadł. Sprzęgło w tym aucie było na wykończeniu, no i na zero przecinek trzy bara mamy już ślizganie sprzęgła. Wstępnie zaczęliśmy to stroić.
Wstępnie zaczęliśmy stroić, no ale ślizga sprzęgło, także no w tym odcinku to tyle, ponieważ musimy zmienić sprzęgło i dopiero wtedy możemy kontynuować strojenie. Strojenie na seryjnym sterowniku tym tutaj Sławek e, trochę męczy. Być może się to uda, to znaczy wstępnie się udaje, także myślę, że to będzie jak najbardziej, e, ten temat będzie do ogarnięcia. Tylko na ten moment po prostu ze względu na to, że nie możemy dać więcej do ładowania, no to, no to nie możemy tego stroić dalej. Więc sprzęgło do wymiany i jednocześnie tak naprawdę nie miałem teraz czasu wjechać tym na garaż, żeby zrobić dalszą część układu wydechowego. Wydech zakończyłem tutaj, tutaj jak, tak jak było na ostatnim ujęciu, czyli wydech kończy się w miejscu, gdzie powinienem dać V-band, więc no w drugim odcinku zrobimy sobie wydech, zmienimy sprzęgło. Jednocześnie, a propos wydechu, to mam taki temat do Was, że powiem Wam, miałem ten wydech dalszą część robić z rury pięćdziesiąt jeden, ale z rury czarnej. Natomiast po mm, porównaniu cen, to rura czarna kosztuje czterdzieści trzy złote, natomiast nierdzewkę, taką rurę pięćdziesiąt jeden, po delikatnych zniżkach mogę mieć za sześćdziesiąt złotych za metr. Także piętnaście złotych, no siedemnaście złotych różnicy na jednym metrze. To myślę, że to jest oszczędność na takim poziomie, że no bez sensu byłoby ładowanie rury czarnej, skoro nierdzewkę możemy trzysta cztery władować i to już jakby nie było, będzie się prezentować lepiej. Na całe auto potrzebujemy jakieś trzy metry rury, no i na końcu jakiś jeden tłumik końcowy musimy zamontować. Tak więc w tym odcineczku to będzie tyle. To sprzęgło to już masakra, masakra normalnie. Co jest? Co się stało? Ej, nie wiem, o co chodzi. Chyba jakiś błąd złapał, że nie działa przepustnica. Działa! <laughs> No to do następnego. <laughs>